Pewnie Was też spotkała podobna sytuacja. Wychodzicie ze sklepu i natrafiacie na charytatywną zbiórkę pieniędzy. Akurat byłam z dziećmi na zakupach i każde wrzuciło do puszki pieniądze. Dzieciaki zainteresowało zdjęcie zamieszczone na puszce. Był tam mały chłopczyk, a podpis sugerował, że zbiórka jest na jego leczenie. Było napisane, że ma guza mózgu. Jak się domyślacie, pojawiło się pytanie. Mamo, a co to jest guz mózgu? I jak tu sobie poradzić z odpowiedzią na tak trudne pytanie? Oczywiście powiedziałam, to bardzo groźna choroba, która dotyczy mózgu. Mówimy o nowotworze mózgu. Mamo, ale co to jest nowotwór? To bardzo ważne i zarazem trudne pytanie. Warto o tym opowiedzieć. Może komuś z Was ten film pomoże w rozmowie z własnym dzieckiem na ten temat. Cześć, witajcie na moim kanale. Mam na imię Agnieszka i jestem lekarzem pediatrą. Tworzę filmy, animacje dla dzieci i dla rodziców, by łatwiej było Wam zrozumieć medyczne procedury i medyczne pojęcia. Uważam, że medycyna jest super i zamierzam zarazić Was pozytywną energią. Zachęcam do subskrypcji kanału. Dajcie znać w komentarzu, czy jest jakiś temat, który szczególnie Was interesuje. No to zaczynajmy! By łatwiej było zrozumieć istotę choroby nowotworowej, zacznijmy od podstaw. Każdy element Twojego ciała składa się z małych, malutkich cegiełek, czyli komórek, o takich jak te. Jest wiele rodzajów komórek. Mają różne kształty i różne funkcje. Są jak takie małe klocki, które po ułożeniu stają się większą budowlą, którą nazywamy tkanką. Tkanka następnie tworzy nasze narządy, czyli dużo komórek to jest tkanka, a tkanki tworzą organy, czyli narządy. Przykładowo zerknijmy na Twoją skórę. Patrząc na dłoń pod mikroskopem, widzimy powłokę ochronną, która w powiększeniu wygląda tak. Zwróć uwagę, że jest tu bardzo dużo warstw. Każda warstwa składa się z zupełnie innych komóreczek. Tak jest w przypadku każdego narządu. Serce, komórka mięśniowa, mózg, komórka nerwowa, jajnik, komórka jajowa. Każda z tych komórek dokładnie zna swoje miejsce i doskonale wie, co ma robić. Stale pracuje w grupie swoich koleżanek i kolegów i wykonuje swoje zadania. Komórki mięśniowe się kurczą, komórki jelita wchłaniają, komórki wątroby filtrują i tak dalej. Ilość komórek i ich praca jest stale kontrolowana przez nasze ciało. Tak funkcjonuje zdrowy organizm. Czasem jednak dzieje się coś dziwnego. W wyniku jakiegoś nietypowego zdarzenia dochodzi do sytuacji, gdy jedna z komórek naszego dotąd zdrowego ciała się zbuntuje. Nie chce już pracować w grupie, nie chce pracować dla całej fabryki.
Zamiast wykonywać swoją pracę, zaczyna się powiększać i dzielić i tworzyć więcej takich jak ona zbuntowanych komóreczek. Po jakimś czasie każda z nowo wytworzonych, niezdrowych komórek również się dzieli i w ten sposób znacznie pomnaża się ich ilość. W środku dobrze funkcjonującej fabryki z zadowolonymi ze swojej pracy komóreczkami rośnie coraz większa grupa złych komórek. Rozpychają się, zaczynają zajmować miejsce tych zdrowych. Wyglądają oczywiście bardzo podobnie i zaczynają tworzyć coraz większą wspólną masę. Tak właśnie powstaje guz nowotworowy. To, jak szybko zbuntowane komórki się dzielą i mnożą, decyduje o tym, jak szybko guz rośnie. Z czasem zaczyna brakować miejsca i komórka nowotworowa postanawia szukać nowych miejsc na budowanie nowych kolonii w ciele. Wysyła zwiadowców drogą krwi i układu chłonnego. Tak właśnie powstają przerzuty. Jak się domyślasz, choroba nowotworowa może dotyczyć każdej części ciała, no bo przecież wszędzie są komórki. Dlatego można mieć nowotwór krwi, nowotwór mózgu czy raka skóry. Ale podstawą każdej z tych chorób to nieopanowany rozrost nieprawidłowych i szybko dzielących się zbuntowanych komórek, które kiedyś były zdrowe, ale coś w nich się zepsuło. Warto od razu dodać, że nasze ciało nie jest całkowicie bezbronne w tej sytuacji. Mamy super układ odpornościowy, czyli immunologiczny, który bardzo często wyłapuje i znajduje te złośliwe komóreczki i w porę je usuwa. Czasem niestety złośliwe komórki chowają się przed stale kontrolującym układem immunologicznym. Udają, że są zdrowe. Maskują się. Pozornie wydaje się, że wszystko z nimi w porządku. A tak naprawdę w środku dzielą się w coraz większej ilości, psując wszystko dookoła. I wtedy choroba nowotworowa się rozwija. A objawy? Objawy zależą od tego, jakie komórki zaczynają tworzyć tą chorobę nowotworową, czyli jakiej tkanki i jakiego narządu dotyczy choroba. Oto niektóre z nich. Stopniowo nasilający się ból, który upośledza codzienne czynności. Bóle kończyn, które występują bez przerw lub z niewielkimi przerwami, również występują w nocy, często wymagające podania leków przeciwbólowych. Zaburzenia zarysu kończyn, często niezwiązane z urazem, guzy lub wybrzuszenia. Gorączka lub podwyższone odczyny zapalne, które są połączone z dolegliwościami bólowymi kończyn, które nie ustępują po leczeniu przeciwzapalnym i przeciwbakteryjnym. Powiększenie obwodu brzucha, zaburzenia oddawania moczu i stolca. Nie poddające się leczeniu objawowemu infekcje, na przykład utrzymujący się wyciek z ucha lub uporczywy kaszel. Nie poddające się leczeniu nietypowe zmiany skórne. Długo utrzymujące się objawy urazu nieproporcjonalne do zdarzenia.
Temat choroby nowotworowej jest bardzo trudny, tym bardziej w rozmowie z dziećmi. Mam nadzieję, że ten film ułatwił Wam i rozjaśnił trochę, na czym polega ta choroba. Jak w każdej chorobie liczy się wczesne rozpoznanie, bo wtedy rokowanie co do wyleczenia jest korzystniejsze. Czyli warto znać objawy mogące sugerować chorobę nowotworową. Na dzisiaj to już wszystko. Jak zwykle ode mnie prośba o subskrypcję kanału, jeżeli film był dla Was przydatny. A tymczasem do zobaczenia w następnym filmie. Pa!